Praktycznie chyba jedna trzecia browarów funkcjonujących w Polsce bierze udział w konkursie, więc to jest najlepszym miernikiem jego jakości.
I'm very happy to be here. Uh, I have huge respect for Polish craft beer, and the contest is quite huge. Lots of judges. It looks super professional. It's well arranged, and it's a great pleasure to be here.
I guess uh, it's my first time here, and uh, I was very excited because, uh, you know, I never tried the Polish beers, but the quality is quite good.
Ask somebody, but my shadow is the only friend I've got.
People judging and friendly, and the beers are so good. People ask me all the time about, what is Polish beer like? People in America ask me, like, how's the beer in Poland? I said, it's pretty darn good.
Like a dog, like a dog, chasing its own tail. Like a dog, like a dog, chasing its own tail.
W zeszłym roku mieliśmy lagera i o, jakkolwiek był to dla wielu szokujący wy-, wynik, jak Dortmunder może wygrać z Barrel Age'ami, ale wydaje mi się, że to świetnie oddawało to, w jakim kierunku rynek zmierzał w dwa tysiące osiemnastym roku. Wybór kraftu roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli piwa w stylu Hazy Pale Ale, również wpisuje się w to, jakie trendy dominują na rynku, czyli cały czas piwa mocno chmielone, ale jednak z umiarkowaną goryczką, łatwiejsze w odbiorze. Wybór kraftu roku polega na wyborze e, najlepszego piwa spośród zwycięzców kategorii. E, w tym roku mieliśmy pięćdziesiąt pięć kategorii. Mamy sędziów z tak naprawdę e, całego świata. To są sędziowie, którzy gr-, sędziują razem ze mną na największych konkursach światowych jak World Beer Cup, European Beer Star, e, G A B F.
Niesamowity poziom pokazały wszystkie piwa leżakowane w beczkach, portery, stouty, ale i również bardzo ciekawy poziom był w tych finałowych piwach Hazy I P A.
Kraft roku ma być w jakimś sensie piwem, które pokazuje trendy rynkowe, które pokazuje, w jakim kierunku rynek zmierza.
K P R jest najstarszym konkursem, e, który jest oceniany przez świadomych, doświadczonych, wykształconych sędziów. Dla każdego browaru ten konkurs, e, jest wyznacznikiem tego, że dobra, to piwo jest bardzo dobre. Jeżeli jest tutaj medal, warto w to piwo iść. Ten konkurs, wiem od browarów, że potrafi otworzyć niejedne drzwi.
Like a dog, like a dog, chasing its own tail.
I widać to po ilości osób, które tu dzisiaj przyjechały po to, żeby usłyszeć ten wynik. To jest dla ludzi ważne.
Like a dog, like a dog, chasing its own tail. Like a dog, like a dog, chasing its own tail. Like a dog, like a dog, chasing its own tail.